Jestem dzisiaj w bardzo dobrym humorze, bo wciąż utrzymuje mi się spadek masy ciała, ważę sto trzydzieści dwa i nie tyję, co najważniejsze. <laughs> A od jutra chciałabym zastosować dietę DASH. Jest to nowy sposób odżywiania i co prawda nie chudnie się tutaj jakoś mega dużo, no bo to jest około kilograma na tydzień. Nie jest to oszałamiający wynik, ale podobno bez efektu jojo i zdrowo. Na diecie DASH mogę jeść rzeczy, które między innymi sobie tutaj przygotowałam. Mleko, płatki mogę jeść, mogę jeść makarony, warzywa, owoce, sery, chude wędliny, pieczywo, miód, kaszę i co najważniejsze, słuchajcie, mogę jeść tutaj słodycze. <laughs> Co prawda jest to gorzka czekolada y, i żelki tak naprawdę. Mogę jeść też jeszcze suszone owocki, orzechy. Nie mogę na pewno jeść tutaj ani batonów, ani ciast. Dieta DASH jest to skrót od długiej angielskiej nazwy. Zapisałam sobie na kartce, żeby nie przekręcić nic, bo, bo z moim angielskim to jest trochę różnie. Dietary Approaches to Stop Hypertension. W wolnym tłumaczeniu dieta zapobiegająca nadciśnieniu. Na tej diecie sól stosuje się w bardzo ograniczonych ilościach. Trzymajcie za mnie kciuki. <laughs>